Szczęść Boże, moi drodzy. Akurat zakończył się festiwal mojej wspólnoty, do której należy tutaj w Warszawie. Przymierze Miłosierdzia. Jest to spotkanie krajowe, a w zasadzie też przyjechali misjonarze z różnych miejsc, ale chciałem powiedzieć o założycielach, oni Antonem Enrico, oni pracują w brazylijskich fawelach. Jest tam dużo przemocy, a oni idą, niosą Jezusa do tych miejsc, które, które są zagrożone i oni się pochylają. Pan Jezus pokazuje przez nich, że jest znakiem widzialnym i że dokonuje wiele cudów, jest wiele też uzdrowień, ale przede wszystkim oni idą do najsłabszych, idą do bezdomnych, wykluczonych, wymarginalizowanych i stają się dla nich takim znakiem Boga w świecie. Chciałem was prosić o modlitwę za nich, o to, aby oni głosili, aby mieli odwagę nieustannie iść za Jezusem, aby coraz bardziej wzrastali. Też za wspólnotę, do której tutaj należę, i za wszystkich tych, którzy głoszą. My, ci młodzi ludzie, którzy tutaj do tej wspólnoty należą, jeżdżą po całym świecie, niosą Jezusa i dzielą się nim wszędzie i mówią, że Jezus jest Bogiem. Dzisiaj jest bardzo duża nagonka na Kościół katolicki, a my mamy świadomość tego, że to jest szatańskie dzieło, które usiłuje nas zaprowadzić do potępienia. My wychodzimy do ludzi, którzy idą, którzy są w narkotykach, w prostytucji, którzy są w więzieniach, w ratowczakach. Niesiemy tam Jezusa, naszego Księcia Pokoju, naszego Boga i Pana. Was Bóg błogosławi, życzę wam, żebyście mieli odwagę nieść Jezusa też innym, tym, których napotykacie, bo tylko w nim jest nasza radość i nasz pokój i nasze zbawienie.